Stanął facet przy ulicy, podniósł rękę, żeby zawołać taksówkę i w tym momencie zatrzymała się taryfa.
Perfekcyjnie trafiony moment. Identycznie jak Mirek.
Mówi taksówkarz.
Kto?
Pyta pasażer.
Mirosław Woźniak. Jest to facet, który wszystko robił w samą porę. Podobnie jak nadjechałem w chwili, kiedy pan podniósł rękę. Dokładnie tak wszystko wychodziło w życiu Mirkowi. Jednym słowem idealnie.
Nikt nie jest idealny.
Ale w przypadku Mirka właśnie tak było. Był wspaniałej atletycznej budowy. Mógł wygrać wielkiego szlema w tenisie. Mógł grać w golfa z profesjonalistami. Śpiewał jak słowik, tańczył jak gwiazda z Broadwayu, a jak grał na fortepianie, był niesamowitym facetem.
No to rzeczywiście był wspaniałym człowiekiem.
Ale to jeszcze nic! Miał pamięć jak komputer. Pamiętał urodziny wszystkich, których znał. Znał się na winach, do którego dania ma które zamówić oraz jakim widelcem jeść poszczególną potrawę. Umiał naprawić wszystko, nie jak ja. Kiedy wymieniam bezpiecznik, pół ulicy zostaje bez prądu. Ale Mirosław Woźniak robił wszystko idealnie.
No, niesamowity facet.
Zawsze wybierał najszybszą drogę przez miasto. Nie jak ja. Ja zawsze utknę w korkach. Ale Mirek nigdy się nie pomylił. Zawsze był idealnie ubrany, a buty miał zawsze idealnie wyglancowane. Był doskonałym człowiekiem. Nikt się nie może porównać z Mirosławem Woźniakiem.
Wyjątkowo ciekawa osoba. Jak go pan poznał?
Nigdy go nie poznałem, ale ciągle o nim słyszę. To były facet mojej żony.